Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W dniu dzisiejszym jedziemy na giełdę samochodową do Gliwic. E, potrzeba kupić pewnych części elektronicznych, spojrzeć co tam jest, e, tak więc ja pokażę Wam tak mniej więcej jak to wygląda na takich giełdach, e, ilu jest ludzi. Jest niedziela, jest godzina około ósma, tak więc nie jest już za wcześnie, można powiedzieć, że jest dosyć późno, ale myślę, że będziemy mieli sporo, sporo ciekawych takich ujęć. O, giełda jest tutaj po naszej stronie lewej i po prawej parkingi, tak więc zobaczycie sobie jak to wygląda na giełdach. Czasami trzeba podjechać na giełdę, żeby kupić jakąś część zamienną, używaną. No tak więc może Wam się ten materiał przydać. Ok, obserwujcie. Przejdźmy sobie teraz po giełdzie. Jak widzicie, poza samochodami, a bardziej częściami samochodowymi znajdziecie także różnego rodzaju motory czy skutery. Jak widzicie, mamy tutaj spory, spory mm, zakres części e, urządzeń, jakie można kupić. Także różnego rodzaju testy przelewowe, różnego rodzaju narzędzia, chemię, podnośniki i tym podobne. Znajdziecie tutaj także różnego rodzaju felgi e, i wszystko to, co tak naprawdę potrzebujecie w motoryzacji, co Wam się w samochodzie mogło zepsuć e, albo na przykład nie wygląda dobrze i chcecie to po prostu wymienić. Znajdziecie tutaj różnego rodzaju sprzęt elektroniczny, mechaniczny, wizualny, jakiś tuningowy, także gumowe dywaniki i tym podobne. Jak widzicie, spory zakres. Pokazuję Wam ten film dlatego, abyście mogli po prostu zobaczyć, jak to wygląda na giełdzie, bo nie każdy na giełdzie samochodowej był. A naprawdę warto raz na raz się po prostu udać, zobaczyć, jak to wygląda na żywo, bo ta ilość części po prostu Was e, zaskoczy. Jeżeli komuś, nie wiem, wystrzeliły poduszki w samochodzie, czy cokolwiek i tak dalej, i tak dalej, to na giełdzie można kupić nowiutkie poduszki, e, znaczy nowiutkie, bardziej używane, ale oczywiście sprawne, o to bardziej chodzi, poduszki, czy też jakieś zaślepki razem z poduszkami od kierownic i tym podobne. To wszystko znajdziecie na giełdzie samochodowej. Bez problemu znajdziecie tu także dodatkowe usługi, takie jak programowanie różnego rodzaju sterowników, programowanie radii samochodowych, wgrywanie map do właśnie radii samochodowych z wbudowanym G P S-em. Tak więc, tak więc jest naprawdę spoko. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie danej części, warto ją wymontować ze swojego samochodu, pojechać na giełdę i razem z tą częścią przejść się po alejkach. W ten sposób będzie łatwiej ją znaleźć. Jeżeli będziecie ją mieli na widoku, no to bardzo często sprzedający, którzy chcą sprzedać różne części, wypatrują, kto co trzyma w ręce, bo zwykle wiedzą, że ktoś przyjechał na giełdę po prostu coś kupić, bo rzadziej się coś sprzedaje, częściej po prostu ktoś, kto przyjedzie nowy, no to coś po prostu kupuje. Jeżeli z danej branży często będziecie kupować jakieś części i znajdziecie sprzedawcę, weźcie sobie oczywiście wizytówkę do tego sprzedawcy i jeżeli jest jakaś potrzeba, zawsze można na telefon zadzwonić, zapytać, czy dana część jest, ewentualnie czy któryś sąsiad jego na giełdzie nie ma danej części. Tak więc na telefon też sporo idzie Spraw załatwić. Tutaj dla przykładu, e, zobaczcie, potrzebny był sterownik szyb do e, jednego z samochodów i znaleźliśmy u jednego pana właśnie taki sam sterownik, tak więc oczywiście sprawny, tak więc bez problemu udało się zlokalizować. Na sam koniec polecam wszystkim jakieś mięsko, jakąś kiełbaskę, coś sobie zjeść. Ok, już jesteśmy po wizycie na giełdzie w Gliwicach. Jak mieliście okazję zobaczyć, jest sporo części, różnego rodzaju zderzaki, sterowniki, wszystko to, co w samochodach znajdziemy, znajdziemy także na giełdzie. W częściach rozłupanych do najmniejszego elementu. W związku z czym, jeżeli potrzebujecie cokolwiek tak naprawdę w samochodzie kupić, no to musicie się udać po prostu najlepiej z samego rana na giełdę, poprzeglądać wszystkie stoiska i jeżeli macie jakiś element, jakiś sterownik czy cokolwiek do kupienia, po prostu trzymajcie to w dłoni na widoku. Niektórzy sprzedawcy czy osoby handlujące właśnie na giełdach po prostu same spoglądają, kto co trzyma w dłoni i pyta, czy masz to, czy chcesz to kupić, czy chcesz to sprzedać i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zakupicie elementy, które są Wam potrzebne. Niektóre z elementów elektronicznych wymagają późniejszego programowania w zakładach elektronicznych, w zakładach komputerowych zajmujących się komputerową, że tak powiem, sferą samochodową, w związku z czym sam element zakup niekoniecznie będzie pasował do samochodu pod względem takim, że od razu będzie to działało. Tak więc liczcie się z elementami elektronicznymi w najnowszych samochodach w taki sposób, że trzeba kupić i element, i potem jeszcze go zaprogramować pod dany samochód. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam, zostawcie łapkę w górę, oczywiście subskrybujcie, jeżeli macie jakieś pytania, czy polecacie jakieś szczególne giełdy w Polsce, to po prostu dajcie znać. Trzymajcie się, cześć Wam.